Dzień dobry. To jest program Herbatka z Psychologiem. Ja nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich. Kochani, dzisiaj bym chciała powiedzieć o takich osobach, które są bardzo podatne na zranienie albo na zachorowanie. One mają obawy, że w każdej chwili może zdarzyć się coś strasznego. Żyją w ogromnym lęku. Boją się, że dojdzie do jakiejś katastrofy, że nagle u siebie wykryją jakąś straszną chorobę, że zachorują psychicznie, że coś stracą, stracą mieszkanie, stracą pieniądze, ktoś ich napadnie, wydarzy się jakaś klęska żywiołowa, wojna i tak dalej. I oczywiście takie obawy od czasu do czasu wszyscy mamy, ale część osób w taki bardzo nerwicowy sposób ma te obawy w sobie skumulowane i tak jakby każdy dzień przynosi którąś z tych obaw. I oczywiście to jest bardzo błędny schemat poznawczy. Trzeba to zrozumieć, że jeśli masz w sobie tego typu obawy, to to jest bardzo błędny schemat poznawczy. To musisz zrozumieć, że po prostu twoje myślenie jest błędne. I błąd twojego myślenia polega na tym, że tobie się wydaje, że jeśli coś potencjalnie może się wydarzyć, to się wydarzy. Teraz zobacz, jak bardzo to myślenie tobie szkodzi, jakie ono jest szkodliwe, jakie ono jest paraliżujące w ogóle ciebie, powodujące, że często budzisz się i zasypiasz z lękiem. I to mogą być stany niepokoju, ale te stany niepokoju w końcu mogą ciebie doprowadzić do tego, że będziesz przeżywać stany paniki. Ponieważ, tak jak powiedziałam, wydaje ci się, że jeśli coś potencjalnie może się wydarzyć, to na pewno się wydarzy. No potencjalnie może się wydarzyć, że ktoś cię napadnie, ale to absolutnie nie znaczy, że to się wydarzy. Słuchajcie, najważniejszą taką, można powiedzieć, tą glebą do tego schematu jest przekonanie, że jest się słabym i bezradnym wobec życia, wobec świata. Czyli takie zerowe poczucie sprawstwa. I takie osoby cierpią na nerwice, na różne zespoły lęku uogólnionego, na nerwice lękowe, ale cierpią też na anhedonię, ponieważ nie odczuwają w życiu żadnych przyjemności. No bo jak odczuwać jakiekolwiek przyjemności, skoro ja się wszystkiego boję? I Co się dzieje? Zaczynają wypatrywać właśnie tego, co się może wydarzyć przez to, że czytają bez przerwy jakieś informacje, tak, o katastrofach. Wsłuchują się w swój organizm, czy czasem tam się coś w moim organizmie nie dzieje, co mogłoby świadczyć o tym, że ja przeżywam jakąś straszną chorobę. Czyli cały czas są w stanie takiej podwyższonej czujności, takiej gotowości. Ja nagrałam filmik o nerwicy i obejrzyjcie proszę ten filmik, żeby mieć takie to wszystko, szerzej to wszystko zobaczyć, te problemy dotyczące właśnie lęku, obaw o swoje życie, o swoje zdrowie, bo to nie są rzeczy proste, to są rzeczy bardzo, bardzo złożone i tylko te osoby, które cierpią na nerwicę, tak naprawdę potrafią zrozumieć, jaki to jest wielkie cierpienie, życie w takim lęku. Jaki to jest niesamowity ból. I teraz ja bym chciała powiedzieć, skąd ten schemat podatności na zranienie, na zachorowanie pojawia się. Skąd to się w ogóle w nas bierze? Ten schemat bierze się najczęściej stąd, że przyjmujemy go od kogoś z tak zwanych znaczących dorosłych w naszym życiu, od osoby, która miała jakiś bardzo silny wpływ na nasze życie, kiedy byliśmy dziećmi. To nie musi być mama ani tata, to może być na przykład babcia, tak? Albo jakaś ciotka, ale miała na nas w pewnym momencie tak silny wpływ, że przejęliśmy od niej właśnie ten schemat. I przyjmujemy ten schemat od kogoś, kto jako dorosły wszystkiego się boi, kto wszędzie też wypatruje niebezpieczeństwa i nas tym zaraził, nas tym zainfekował, bo szukał sygnałów chorób, wypatrywał zagrożeń, sprzedawał to dalej dziecku, tak? To jest taka przyczyna. Druga przyczyna tego, że jesteśmy w takim błędnym właśnie schemacie nerwicowym, może wziąć się z tego, że naprawdę przeżyliśmy coś bardzo traumatycznego. I po prostu został nam ten lęk jako taki lęk uogólniony i pozostała nam taka właśnie bardzo duża podatność na zranienie. Czasami taki mechanizm pojawia się u osób, które przeżyły tak silny stres, że później miały objawy PTSD, czyli stresu pourazowego.
Podobnie może się dziać u osób, które doświadczyły takiej sytuacji, że ktoś z ich najbliższych przeżywał coś bardzo traumatycznego, tak? I to jakby się przeniosło na tą osobę. Czyli na przykład ktoś bardzo bliski ciężko zachorował i w głowie nam się pojawia takie myślenie, aha, no skoro ta najbliższa mi osoba zachorowała, to znaczy, że mnie również może się to zdarzyć. Czy to jest znowu kompletnie takie właśnie błędne myślenie, ale bardzo sugestywne. Co możesz zrobić, jeśli jesteś uwikłana czy uwikłany w coś takiego? Przede wszystkim musisz zacząć relaksować się, musisz nauczyć się odprężać. I im szybciej tym zrobisz, tym lepiej dla ciebie. Oczywiście, jak to się mówi nerwicowcom, to jest bunt, no bo jak ja mam się odprężać, jak ja jestem cała czy cały kłębkiem nerwów, to jak ja w ogóle mam tutaj, mogę mówić o jakimś odprężaniu się. Musisz zacząć to robić. Jest mnóstwo technik relaksacyjnych, jest mnóstwo wspaniałych filmików nagranych dotyczących relaksacji, wspaniałych ćwiczeń, książek na ten temat, kursów, szkoleń i tak dalej, warsztatów różnych. Po prostu zacznij z tego korzystać, tak? Po prostu chodzi o to, żebyś znalazła czy znalazł jakieś sposoby na obniżenie poziomu swojego napięcia, obniżenie poziomu swojego lęku. I to musisz robić i rano, kiedy się budzisz i te myśli ci już tam zaczynają dręczyć, i musisz to robić wieczorem, żeby po prostu normalnie spać, żeby twoje ciało mogło się regenerować podczas snu. Zacznij te swoje lęki oswajać, tak? Zacznij oswajać się w taki sposób, że na przykład jeżeli unikasz jakichś miejsc czy aktywności, bo się ich boisz, to spróbuj się z nimi zmierzyć. Był kiedyś taki czas w moim życiu, że pewne miejsce kojarzyło mi się z czymś bardzo złym, co przeżyłam. Ja nie byłam w stanie nawet przejechać tramwajem koło tego miejsca. A później powiedziałam, nie, to nie może tak być. I po prostu poszłam tam na spacer. Przełamałam się i stwierdziłam, że ten lęk nie będzie mną rządził, nie będzie mną kierował. Kiedyś przeżyłam tam coś bardzo złego, ale to nie znaczy, że to miejsce jest jakieś przeklęte, że ja mam je omijać, że ja mam się zamykać w tej bańce swojego strachu. I zaczęłam po prostu tam chodzić na spacery. A dzisiaj, kiedy tam jestem, to to miejsce nie kojarzy mi się już z tą traumą, z tym złym zdarzeniem, tylko kojarzy mi się z moim zwycięstwem nad tym.
Jeśli to jest dla ciebie za trudne, to zacznij wchodzić w takie sytuacje, których się boisz na razie w wyobraźni. Zacznij może od tego. Może to będzie prostsze niż od razu zmierzyć się z daną sytuacją. Zacznij w wyobraźni, a potem zrobisz to naprawdę, w rzeczywistości. I kolejna rzecz, która może Ci bardzo pomóc, jeśli jesteś w takim stanie, o którym dzisiaj mówię. Wróć do siebie z czasów dzieciństwa, kiedy miałeś jakieś między 5 a 7 lat. Przypomnij sobie siebie z tego okresu. Wyciągnij zdjęcia, jeśli masz siebie z tamtych lat. Przejrzyj te zdjęcia, zatrzymaj się przy nich. Może przy nich popłacz. Może się trochę pozłość. Może jakieś inne emocje przyjdą do ciebie, zobaczymy. Ale kiedy już to sobie wszystko ułożysz, to spróbuj zacząć mówić do siebie z tamtego czasu, z czasu, kiedy się bałeś. W sytuacjach, w których się kiedyś bałeś, teraz musisz do tych sytuacji dotrzeć i musisz powiedzieć sobie coś kojącego, coś uspokajającego, coś takiego, co spowoduje, że dasz sobie jakieś pocieszenie. To jest bardzo dobra technika. I ja na przykład na sobie też ją stosuję. Czasami wracam do siebie sprzed iluś tam lat, kiedy byłam zagubiona, kiedy byłam nieszczęśliwa, kiedy w moim życiu działy się rzeczy, nad którymi nie miałam kontroli. I wracam do siebie z tamtych lat i mówię sobie: Monisiu, wytrzymaj. Wytrzymaj, bo będzie dobrze. Bo wszystko się dobrze ułoży, wszystko się dobrze skończy, ta historia będzie miała dobre zakończenie. A ty jesteś silna i to przejdziesz. To są rzeczy, które naprawdę są warte tego, żeby je przepracować, żeby się z nimi zmierzyć. Jeżeli nie czujesz, że masz w sobie taki zasób sił, żeby samemu się z tym uporać, to pamiętaj, że masz wokół siebie osoby, które na pewno ci w tym pomogą. Może są to jacyś twoi przyjaciele, ludzie, którzy ci dobrze życzą. Może zgłosisz się na terapię, może pomoże ci w tym psycholog. Ale warto zmieniać takie nastawienie pełne lęku, pełne cierpienia, przerażenia i zmieniać takie ustawienie siebie w życiu, że świat jest czymś wielkim i strasznym, a ja jestem taka malutka i nie mam na nic wpływu. Bo to jest nieprawda, to jest po prostu fałszywe, to nie jest prawdziwe.
I wierzę bardzo głęboko, że i Tobie się to uda, bo naprawdę setkom ludzi się to udaje. I później już jest tylko lepiej. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego, do zobaczenia.